Cześć, siema. Łukasz z tej strony. Tu stoi Wojtek. Może co to mnie się przedstawi, jak nie, to nie? No, zapraszam do niego na kanał, szukajcie, a znajdziecie. Dzisiaj pierwszy raz jestem nad jeziorkiem. Bardzo ładna woda. Zresztą będziecie witać, widzieć podczas poszukiwań. No i co? Wbijamy do wody, zobaczymy, co tutaj się kryje. Jest bardzo fajnie rozwinięte wszystko. Jakieś tam budki, kempingi, pierdoły, żarcie. Jest, to tu na pewno jest trochę ludzi. Może coś pogubili. Do pierwszego.
Skończ gadać, do roboty.
O, jest chyba w sicie. Jest, patrzcie, złotówa. Albo pięćdziesiąt groszy z P R L u. No. pięćdziesiąt groszy z P R L u. No, pierwszym fantem. Jakaś plombka. Od kiełbasy. <laughs> Hmm. Kurwa mać. Zobaczcie, coś od, od Janie Pawliło. W S sześć zamoczone. W S sześć zalane. Ja nie mogę. Co za pech. Co za lebiega. Ja. Słuchajcie. Ciekawe to. Woda wleci ogólnie. Ważne, żeby się spięcie żadne nie zrobiło. Czy coś. Słuchajcie. Znowu wpada. pięć groszy z P R L u. Sam P R L na razie. sześćdziesiąty drugi. Serdecznie pozdrawiam, jak ktoś ogląda. I lecimy dalej. sześćdziesiąt dwa i to widać, że to jest świeży sygnał jakiś, bo nie jest głęboko. Leży. Tak. Sobie leży po prostu. O. Nasza złotówa. Pięknie. Pierwszy wartościowy moniak dzisiaj. Złotówa. Z dziewięćdziesiątego trzeciego. Serdecznie pozdrawiam. Pięte.
Jest, słuchajcie. Jest. Dwie rzeczy aż mam. Zobaczcie. Kapsel od wódki. Taki stary. I słuchajcie, mam jeszcze przyrząd wędkarski. Kotwiczkę. Chyba kopłem. Szkoda, że od razu nie widać, że się kopło. Pewnie, że się kopło. Złotówę z P R L-u kopłem. No. P R L-ik. Ale widać, że tu zachodzą te monety trochę. siedemdziesiąty szósty. Sygnał ładny w dźwięku, a, a na wyświetlaczu osiem dziewięć. Czyli bardzo nisko. Jakby ktoś nie wiedział, ktoś ogląda, a nie wie, to że do trzydziestu mam żelazo, nie? No, śruba. Śruba jakaś. Takie rzeczy to już. No proszę, może pomost był kiedyś. Mamy dwa zeta. Dwa zeta z P R L-u, mosiężne. Podjęte raczej. Dwie dyszki z P R L-u. O ja, spadły mi. Spadły. Tu są, patrzcie. Dwie dychy. Dwie dychy, kurde. Z kraju uciekam. O. Jakiś Niemcowi zapłacić. Ciekawe, czy się jorgną, że to nie nasze. Niewspółczesne. Jest. Jest moniaczek. pięćdziesiąt groszy z P R L-u. O. A ładny stan, ładny stan. Szkoda butów. No. Może się udało, słuchajcie. Sygnał się zmienia. No jest coś. Monetka jest jakaś. No ale to słuchajcie, to znowu jest. Kurde.
Moniuszko. Tak? Nie. Bolesław Prus. dziesięć złotych. W Lubikowie chyba też taki znalazłem ostatnio. Tak? <laughs> Podjęte raczej. Jest, słuchajcie, jest. Tutaj na boczku widzę go. Pozdrawiamy siedemdziesiąty czwarty. Złotówa. Jak mówiłem, Deus się nie myli. siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy sygnalik. I to coś świeższego, bo jest płytko. Płytko, płytko. Podjęte. Mamy kolczyka. Słuchajcie. Hej, z misia, ale ładny, ładny kolczyk. Świeża zguba widać. Czy to jest srebro, to wam nie powiem. Jest sreberko. dziewięć dwa pięć. Bardzo ładny misio. dziewięćdziesiąt dwa. Wyczuwam P R L-a. Wyczuwam złotówę z P R L-u. Chyba podjęte. No i oczywiście, że jest. Jest i ona. Złotówa. Nie no, perelik. siedemdziesiąty ósmy. Pozdrawiam serdecznie.
Słuchajcie, słuchajcie. To nie jest złotówa. Zawieszka. Hihi. Zawieszka.
Kurna, ja też mam.
Lekko zachodzi. Czy to srebro, to nie wiem. Jest sreberko, jest, jest. S dziewięć dwa pięć. Albo to jeszcze inna punca jakaś.
Ja też mam szkaplerzyk, ale zobacz jaki duży.
Ja tak samo.
Ale mój nie jest srebrny. Raczej.
Ej, szukać trzeba tego łańcucha. Bo kopnięte. Hihi, piątunia nasza, piątunia. No, no. Kurde. Tu będę chodził. Jak nie, to zaraz idę po te Yellow Nemo i będę nurkował. pięćdziesiątka szóstka, pięćdziesiątka czwórka. W tej skarpie tu. To jest taka skarpa, jak w Sierakowie. Dosłownie to samo. Ta sama metoda. Chyba kopnięte, bo nie ma sygnału w dołku. Mamy dwadzieścia groszy.
Ogólnie tutaj znalazłem ten złoty kolczyk.
No.
Gdzieś tu.
To szukaj drugiego.
Co?
Szukaj drugiego. Ja mam dwadzieścia groszy. siedemdziesiąt sześć. Sygnalik. Chyba w sicie. I mamy dwa fanty. Zamek od bluzy i nasze pięć groszy.
siedemdziesiąt pięć. Obok tych pięciu groszy. Patrzcie. Aj, P R L wyskoczył. dziesięć groszali z P R L-u. dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt cztery. Uważaj na moje doły, bo moje sito potrafi wykopać w takim piochu. Może być złotówa z P R L-u, bo... Tak. Złotówa... Nie, to jest coś innego. Ale... P R L. W każdym bądź razie. Zaszedł już. Zobaczcie, się chyba pokazała tu. Nie. Ale sygnał osiemdziesiąt. <laughs> Zobaczcie, jest. Jest dwójeczka. To by się tak cieszył z dwójeczki. Słuchajcie, punkt kulminacyjny naszego wypadu. Już wam pokazuję, co znaleźliśmy. Wojtek tam poznajdywał pereli pełno. Ma biżuterii dużo.
Złoto, kurwa, Weimaru.
I złoto, złoto Weimaru, perelowskie typowe. A ja wam powiem, pokażę, co ja znalazłem. Ze współczesnych monet to mamy dziesięć złotych, dwadzieścia, dziesięć złotych dwadzieścia pięć groszy. Bardzo ładny kolczyk z misiem. Świeżynka widać. I to też w miarę świeże. I też sreberko. Łańcuszków, łańcuszka nie było do tego. Trochę pereli, śmiecie. I znalazłem ołów dzisiaj. No. Także jak się podobało, to zostawiać łapy w górę, komentarze.
Wbijajcie na grupy.
Wbijajcie na grupy, szukajcie, a znajdziecie i odkrywcy kąpielisk. Co tam jeszcze wam powiedzieć? No. Dawajcie suwy, suwy, suwy są najważniejsze. To motywuje mnie do tworzenia nowych materiałów, które mam nadzieję wam się podobają. Do zobaczenia, cześć.